Port lotniczy Fryderyka Chopina w Warszawie. Pomnik, tylko popiersie samo. Nie wolno wchodzić, bo jest tu strefa zakazana, VIP.
Nie wolno, nie wolno.
Co to znaczy strefa jakaś?
Zastrzeżona.
Zastrzeżona. Co to znaczy, że zastrzeżona?
Zastrzeżona, że mogą wchodzić osoby upoważnione.
Upoważniona. A kto może być upoważniony?
Ci, co mają przepustki.
No a jak chce pomnik, postawili się pomnik, nazwę na cały świat jest.
Panie, to nie moja sprawa jest, gdzie go postawili. Co mnie to obchodzi? Gdzie go postawili?
Warszawa jest, Polska cała jest sławna z tego, że ma lotnisko imienia Chopina, a pomnik nie wolno zrobić, nie wolno do pomnika dojść.
Ale tam nie wolno wchodzić i koniec. Nie wolno wchodzić. Abyś pan miał przepustkę, to możesz pan wejść. Nie masz pan przepustki, nie masz pan prawa nie wejścia.
Aha.
Tylko...
No to czemu pan nie spyta szefa, czy to imię tabliczki?
A co ja będę pytał szefa, jak jest, tak jak jest, panie. Nie będę robił z siebie idioty, kurde, czy na strefę zastrzeżoną może ktoś wejść.
A, no to szef zrobi z siebie idiotę, że nie może, że nie pozwoli pomnika.
No. Powie, panie,
Pomnika nie wolno zrobić zdjęcia, no.
to nie jest ważne tutaj dla nas.
To po to pomniki stawiają, żeby nie wolno zdjęć robić?
Dla nas to nie jest ważne, panie. Dla mnie, czy kto będzie robił zdjęcia, czy nie będzie robił. To mnie to.
Przedtem był tam pomnik dostępny tam, blisko ludzi, można ludzi.
Ja nawet nie wiem, bo
Ten sam był, tylko był tam gdzie indziej, pod murem, gdzie można było dojść. Gdzie tam taksówki czy coś było tak u góry chyba. A teraz tutaj postawiliście. I zrobiliście strefę jakąś tam bezpieczeństwa, ale kto się kogo boi? Czy my się mamy bać ich, czy oni nas? Tylko, co to znaczy bezpieczeństwo? Bo tam mówią też, że jakaś strefa bezpieczeństwa jest, czy co? Co to znaczy? No?
to znaczy, mówię panu po raz który, że mają wejście ci, którzy mają przepustki.
Aha, aha.
Nie ma przepustek, nie ma wejścia.
No to pan napisze przepustkę, chciałem zrobić zdjęcie pomnika. Daj mi pan przepustkę.
Tak, ja to mogę sobie napisać.
No to tak to wygląda zastrzeżenie, no. To kto tego pomnika też pilnujecie, czy nie? Czy kogo to pilnujecie?
A jak siedzimy, my pilnujemy strefę.
A strefy, a pomnika nie. Czyli do pomnika można dojść, co pan mówi, że nie?
Pomnik jest na strefie zastrzeżonej.
A, pomnik na strefie zastrzeżonej, no takie numery też. Chopin tu dał swoje imię.
Awansuj pan na ministra, panie, wjedziesz pan sobie tutaj pojazdem VIP-owskim z kierowcą, to zrobi pan zdjęcie.
A ja przyjechałem pociągiem i wszędzie sobie tu idę.
No.
Zobaczyć, jak lotnisko wygląda. Sławne na cały świat imienia Chopina, a pan mówi, nie wolno tam, nie wolno tam wejść, bo pan się boi.
No ja wiem, czy na wszystkich lotniskach tak.
Boi się pan obywateli, czy obywatele boi?
Na wszystkich lotniskach takie, że nie wolno wchodzić.
No ale teraz nikogo nie ma, kto był tam, kto już był bojący się ludzi, bo niektórzy się politycy boją ludzi i dlatego się zamykają, jakimiś płotami się obgradzają. No,
To ich problemy, nie moje.
no właśnie, no. No ich. A pana też, bo pan się boi, żeby pana z pracy.
To panie, nie są żarty, to nie są żarty, panie.
Już do emerytury pan dużo panu do emerytury zostało jeszcze? No.
To jeszcze trochę zostało, ale to nie są żarty, panie, że jakbyś pan wszedł tam.
Aha. No,
Myślisz pan, że to żarty dla mnie?
no wiem, no ale karabinu pan nie ma, nie będzie pan strzelał.
Ojej, pan skąd pan z karabinu. To nie są żarty, panie.
No nie są, no ale robiliście na śmiech, pomnik postawiliście komu?
Wszystko jest nagrywane.
Że pomnika nie wolno zdjęcia zrobić?
Dla VIP-ów może
No dla VIP-ów, no to dla kogo to jest? No żeby dajcie inny pomnik ten gdzie indziej, żeby dostęp był do niego i zdjęcie zrobić. No, przyjeżdża człowiek z drugiego końca Polski, nie można zdjęcia zrobić pomnika, bo jest tu niebezpiecznie. Ale pan i tak karabinu nie ma, to pan nie będzie strzelał, tylko pana wystrzelą ze stanowiska.
Wystarczy, że zadzwonię i przyjdą pana i wylegitymują pana, zatrzymają do wyjaśnienia i weźmą pan to.
Aha. No to pan zawoła tych, pytam się, czy można.
To samo powiedzą panu, co i ja.
No to samo, no nie wiem, to się zapytam. No. Może akurat pozwolą mi, łaskę dadzą.
Jeszcze takich nie było, żeby na strefy zastrzeżone, żeby ktoś wchodził.
No to pan się też sam boi, no. No ale takich płotu nie ma kolczastego ani pod prądem. No to tam nie wolno, a tutaj jest taki zwykły.
No bo tu samochody wjeżdżają, to szlabany muszą działać szlabany.
Tu taki zwykły płotek jest. A tam jest kolczasty płot, jak gdzieś w obozie koncentracyjnym. Tam macie takie płoty. Tak się obywateli boją, no. No to tak to wygląda, no. A to co na VIP Lipę. VIP Lipę i teren lotniska, no i tak to jest. Lotnisko Chopina w Warszawie, o, tak wygląda. Ale nie wolno wchodzić, bo jest strefa niebezpieczna, no. No i tyle na razie.